Cześć wszystkim, mówi Via. A dziś zmierzamy do bardzo dziwnego jeziora. Mój dziadek, on nie jest do końca sobą, ale zebrał te stare wojskowe mapy. Zeskanowałem je i wydrukowałem. I mówi mi, że zna współrzędne jeziora, w którym naprawdę zatonął czołg. I to jest właśnie to miejsce, do którego przyszliśmy. Mój dziadek podobno znalazł wszystkie możliwe dowody na starych mapach, że tutaj dawno temu była przeprawa czołgowa. Coś poszło nie tak. Na dnie spoczywa czołg, a może nawet więcej. Ale szczerze mówiąc, mój dziadek już dawno trochę postradał zmysły, dlatego nagrał mi wiadomość głosową. Posłuchajmy jej.
No, witaj, wnuczku. Dałem ci mapę. Zaznaczyłem tam czołg, jestem pewien, że on tam jest.
Ha! Tak, on jest pewien, że czołg jest gdzieś tutaj, ale ja w to nie wierzę. Dlatego użyjmy ogromnego magnesu poszukiwawczego i zacznijmy łowić na magnes, żeby sprawdzić, czy jest tam czołg albo coś, co go przypomina. Chociaż... O, mamy zaczep już przy pierwszym rzucie. Chłopaki, zobaczcie, jak mocno napięła mi się lina. Niesamowite, chyba złapałem coś dużego. Patrzcie, jak moja lina jest napięta. Niesamowite, zobaczcie, ile tam bąbelków w oddali. Cholera, naprawdę zahaczyliśmy o czołg? Dziadek nie zmyśla? Co uda się stamtąd wydobyć? Zrobiło się lżej. O, jakby coś się oderwało. Oderwało się od czołgu. No, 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 patrz, coś idzie. O, kurczę, widzieliście? Tam było coś metalowego i zardzewiałego i to jeszcze było chyba zielone jak wojskowe malowanie czołgu. Czy to wszystko naprawdę prawda? Znowu zaczepienie. Patrzcie, naprawdę coś zielonego, coś wyszło. To jest półmetalowe, pół niezrozumiałe jakieś, ale już... Dawaj, to jest zbiornik paliwa czołgu. Oto on, oto on. Znaleźliśmy coś. Naprawdę wojskowego. To jest kanister, chłopaki. Tylko spójrzcie na niego, to naprawdę kanister typu radzieckiego. Takich używano w Związku Radzieckim, także w czołgach, ale szczerze mówiąc dużo ich używano też w cywilu. Po co? To może być zwykły kanister na benzynę, niekoniecznie używany do tankowania czołgów. Coś tu napisano, ale nie rozumiem znaczenia. Proszę o komentarze z pomysłami. Jak na razie słowa dziadka pozostają niepotwierdzone. Rzućmy magnes dalej, choć pierwsze znalezisko nie jest imponujące. Ale pamiętajcie mój rzut. Gdzieś właśnie na tym terenie zahaczyłem o coś bardzo ciężkiego. I znowu, zobaczcie, jak napina mi się lina. To znaczy, że tam coś jest. I patrz, ile tam jest bąbelków w oddali. Niesamowite. No, dawaj. O, to znowu ta sama historia. Na początku było ciężko, a teraz lekko. Ale nadal coś jest na moim magnesie. Tam zobaczcie, coś zielonego. No dobrze.
O, jakaś metalowa płyta. Niesamowite, chłopaki, patrzcie, co to jest. Co to jest? To jest uderzenie od pocisku bojowego. To może być metalowa płyta pancerna. Ona też jest zielona, cała pokryta rdzą. To już bardzo przypomina albo czołg, albo jakiś inny pojazd opancerzony. No, położę to tutaj. Nie jest zbyt ciężka i w zasadzie ma podobny odcień. Ta kanisterka mogłaby być bojowa, a ta to mogłaby być płyta pancerna, w którą nastąpił wybuch pocisku lub przebitego kawałka metalu. Nie mam pewności. Co myślicie? Napiszcie w komentarzach. Wierzyć dziadkowi? Na razie wszystko wydaje się dziwne. Nie sądzę, żeby tutaj, w takim malowniczym miejscu, gdzie teraz pływają kaczuszki, była kiedyś przeprawa czołgowa. I po co w ogóle? No dobra, mój dziadek spędził bardzo dużo czasu w archiwach, przeszukując różne historie w tej dokumentacji. Nie wiem, jak już mówiłem, mój dziadek od dawna postradał zmysły. Dlatego mógł wymyślić jakieś bzdury, ale za każdym razem, gdy tam zarzucam, lina się napina i zahaczamy o coś dużego, naprawdę bardzo ciężkiego. Zobaczcie, to jakaś bardzo dziwna i podejrzana historia. Coś się oderwało, zrobiło się lekko. Może magnes się odczepił, jakby był pusty. Zaraz sprawdzę. Zobaczmy. O, tam coś było. O, coś takiego, jakiś zardzewiały śrub. Słuchajcie, to jest porządna rzecz. Spójrzcie na odcień. Był jakby zielony, ciemnozielony, khaki. I cały pokryty rdzą, jakby naprawdę bardzo, bardzo długo leżał pod wodą. Chłopaki, i jak mówię, te odcienie są podobne, wręcz powiedziałbym identyczne. Prawda, to, to możliwe, że to był kawałek pancerza, dlatego nie zardzewiał aż tak bardzo. A to jest po prostu stal, dlatego cała pokryła się rdzą. A do czego używa się takich ogromnych śrub? Możliwe, że nawet w czołgu. Możliwe, że to nasz pierwszy dowód, który może potwierdzać, że naprawdę gdzieś tutaj, pod wodą, może być czołg. A pamiętacie moje odczucia, kiedy wrzuciłem magnes i jakby się za coś zaczepił, a potem się oderwał? A co jeśli wyrwałem ten właśnie śrubę z głównego kadłuba czołgu? Nie wiem. Krótko mówiąc, mam ochotę wrzucać tam coraz więcej, bo słowa mojego dziadka zaczynają mi się wydawać wcale nie takie bezsensowne. Po co tutaj mogła być przeprawa czołgowa? Jaki jest wasz ulubiony czołg? Napiszcie w komentarzach. Za każdym razem zaczep. Tam na pewno coś jest. Teraz się nie odrywa, coś się ciągnie. Ciężkie, ale idzie. Mój ulubiony czołg to chyba Josif Stalin. Josif Stalin jeden albo Josif Stalin dwa, nie pamiętam. Ogromny. O taki, tak właśnie wygląda. Napiszcie w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony czołg i dlaczego.
Ciężkie znalezisko, mówię wam. Ale patrzcie, bąbelki ciągną się i ciągną. To znaczy, że coś zaraz wyciągniemy. Dokładnie, patrz, nawet bąbelki idą. No, co to jest, chłopaki? To wojskowa skrzynia. Mówiłem, że coś się szykuje. W środku może być coś niebezpiecznego. Najważniejsze to go wyciągnąć. Niesamowite. Tak, co tu jest napisane, chłopaki? Wybucha! Wybucha obojętny. Niesamowite, to wojskowa skrzynia. Zanieśmy ją na bok, spróbujemy otworzyć. Róbmy to ostrożnie, bo to może być niebezpieczne, chłopaki. A tak przy okazji absolutnie nie próbujcie powtarzać tego, co zobaczyliście w tym filmie. Lepiej po prostu zasubskrybujcie nasz kanał. Wtedy stworzymy dla was więcej wspaniałych materiałów o wędkowaniu magnetycznym. Badamy kolejne przygody. Zasubskrybuj, jeśli oglądasz. Niesamowite. Niesamowite. Niesamowite, to przecież pocisk. Bardzo niebezpieczne. Co tu jest napisane? Widzę tu cyfry rzymskie. Nie wiem, czy to pocisk od czołgu, czy działa. Niesamowite. Jak długo był pod wodą, to na pewno jakaś wojskowa sprawa. To bardzo niebezpieczne. Jeśli kiedykolwiek zobaczycie pocisk, pod żadnym pozorem go nie dotykajcie, bo może być uzbrojony, może wybuchnąć. Absolutnie nie wolno tego powtarzać. Mam po prostu odpowiednie wykształcenie, dlatego wyjmuję go z tego pudełka bardzo ostrożnie. Sytuacja jest skrajnie niebezpieczna, ponieważ zapalnik i głowica bojowa są już w złożonej formie. Nie wiem, chłopaki, napiszcie w komentarzach, czy ta rzecz jest od czołgu? To jest pocisk czołgowy, czy co to w ogóle jest? Ja po prostu nie mam pojęcia. Zastanawiają mnie te jakieś niezrozumiałe cyfry. Napiszcie swoje pomysły. Co to może być? On był taki zielonkawy, prawda? Cały pokryty rdzą, już cały pokryty jakimś nalotem. Leżał pod wodą już od dawna. Niesamowite. Bardzo niebezpieczna sytuacja, bardzo niebezpieczna. Ale to już prawie bezpośrednio potwierdza, że tam mógł zatonąć czołg. A co ma do tego czołg? Dlaczego w czołgu są amunicja w skrzynce? Tak? Może po prostu zatonął tam jakiś wojskowy ciężarówka, który przewoził tę amunicję. I w ogóle, to wszystko jest jakieś podejrzane i dziwne. Tylko jeden pocisk w tak małym pudełku. To wszystko jest naprawdę podejrzane. Napiszcie swoje wersje w komentarzach. To prawda, czy nie? Bo to wszystko jest jakieś niejasne. Może ktoś w ogóle wszystko sfingował. Dalsze użycie magnesu pomoże w śledztwie. Znaleziska z magnetycznego wędkowania powinny dostarczyć więcej informacji. Ale szczerze mówiąc, one jeszcze bardziej mnie mylą. Ale przynajmniej już wiemy, gdzie trzeba rzucać, żeby ciągle łapać zaczepy. Testuję swoje umiejętności. Tak, tutaj jest. Naprawdę, zaczep na maksa. Znowu tam lecą bąbelki. No dawaj. Niesamowite, widzieliście to. Tam, do brzegu. Co to jest? Cicho. Co to za ustrojstwo? Co to jest?
Cały magnes się przekręcił. A, już wiem. To chyba lżejsza lub zmniejszona wersja jeża przeciwpancernego, być może dla lekkich czołgów. Jest zaskakująco lekki jak na jeża przeciwpancernego. No, są przecież średnie, ciężkie, lekkie. Może taki lekki czołg coś takiego zatrzyma. Niesamowite. Chociaż pamiętacie, mówiłem wam, że to możliwe. Pocisk przewoziła wojskowa ciężarówka. Teraz rozumiemy, że to nie zadziała przeciw ciężarówce. Ona po prostu to ominie albo przejedzie. A to jest właśnie po to, żeby zatrzymywać czołgi. Tak się to ustawia i już czołg nie przejedzie. Tak, mały czołg coś takiego na pewno zatrzyma. Ona też jest pokryta błotem i rdzą, jak ta część pancerza znaleziona wcześniej. Może wszystko się układa w całość. Może czołg próbował sforsować ten zbiornik wodny, tę przeprawę. I właśnie ten jeż go zatrzymał. Tam porzucono czołg. Deszczówka gromadziła się przez lata, tworząc jezioro. Nie wiem. I być może czołg wciąż tam jest pod wodą. I teraz, ponieważ zardzewiał, wyciągamy z niego po kawałku części. Właśnie odkryliśmy powód, dla którego tam utknął. To jeż przeciwpancerny. Niesamowite. To znaczy tam, w tym miejscu, jakby naprawdę był czołg, jakby mój dziadek miał rację. To znaczy, że jeszcze za wcześnie, żeby go oddawać do domu wariatów czy gdziekolwiek indziej. Ciągle zahaczam. Patrzcie, jak napina mi się lina. Niesamowite, tam jest czołg. Czuję, jak mój magnes ześlizguje się po tym czołgu. Właśnie tak. Powoli. I za każdym razem coś z niego zabieramy. Niesamowite. Dajcie lajka. Zbierzmy pod tym filmem pięć tysięcy lajków. Wtedy będę kontynuował śledztwo dotyczące czołgów i reszty. Mogę nawet zanurkować z akwalungiem pod wodę i sprawdzić, czy tam naprawdę jest czołg. Proszę o konkretne propozycje tematów na nagranie. Piszcie więcej komentarzy na ten temat. Możecie też skorzystać z podpowiedzi i obejrzeć filmy, w których już nurkowałem. Jako poszukiwacz przygód ciągle szukam dla was czegoś nowego. I znowu się czegoś uczepiliśmy. Tam naprawdę się zaczepia. Spójrz, już przy brzegu. Niesamowite chłopaki. Jasny gwint. Kurczę blade. Cicho, cicho, to... To jest granat. Chyba F jeden, albo nie pamiętam jak się dokładnie nazywa. Nie wiem, F jeden wygląda tak, a ten w rzeczywistości nieuszkodzony wygląda właśnie tak. Cholera, nie ma kabłąka spustowego. Nie ma też, e, jak to się nazywa, zawleczki. To bardzo niebezpieczne, nie próbujcie tego powtarzać. Lepiej zasubskrybujcie teraz. A my ją odłożymy. Jest lekka, ale to nie oznacza, że jest bezpieczna. Granat o dziwnym kształcie, pokryty rdzą i brudem. Widać jakiś wzór, ale zniszczony. Krzywa, połamana linia. Jednakże przez dłuższy okres z pewnością znajdowała się pod wodą. To jest bardzo niebezpieczne. Dwa pociski ułożone razem mogą spowodować detonację. Masakra, jak to niebezpieczne.
Nie wiem, jak postąpić właściwie, chłopaki. Może warto wezwać policję lub saperów. Napiszcie w komentarzach, jak właściwie postąpić w tej sytuacji. Bo nie można tego z powrotem wyrzucić. Teraz w ogóle nie można tego ruszać. To bardzo niebezpieczne. Sytuacja przybrała bardzo groźny obrót. Trzeba wezwać saperów. Co zrobić w takiej sytuacji? Niesamowite. Piszcie w komentarzach. Granat jest dziwny i przerażający. Co byście z nim zrobili? Jak on się nazywa? Może znowu napiszcie w komentarzach. Ten czołg utknął na jeżu przeciwpancernym. Ktoś aktywował granat, rzucił go, ale nie wybuchł. Do tej pory nie zdetonował, wciąż tam leży. Ale załoga czołgu przestraszyła się i wszyscy uciekli, a czołg został tam i potem zatonął, bo stał w zagłębieniu przez deszcze. To też całkiem możliwy wariant. Niesamowite. Naprawdę bardzo chcę tam ciągle wrzucać magnes i próbować wyciągać coraz to nowe znaleziska. Naprawdę chciałbym zobaczyć czołg pod wodą, bo wygląda to bardzo upiornie i fajnie. Więc jeśli jesteście ciekawi dalszego ciągu, koniecznie dajcie znać i zasubskrybujcie, żeby nie przegapić moich przyszłych filmów. Nowe filmy na moim kanale pojawiają się dwa razy w tygodniu, w weekendy. Subskrybujcie, aby nie przegapić żadnego odcinka. Coś ciężkiego, bo zobaczcie, dokładnie na środku, jakby lina się napinała. Nie wiadomo, drapie, drapie, wiecie, jakby się wczepiała, wbijała w ziemię, coś takiego. Tam nawet widać naszą zdobycz, chłopaki. Tak. Co to jest? Niesamowite, przecież to są ogniwa, to jest gąsienica. No proszę, to jest gąsienica od czołgu, chłopaki. Na sto procent to jest gąsienica od czołgu. To jest stuprocentowy dowód na to, że tutaj naprawdę był czołg, naprawdę gąsienica od czołgu, ale tutaj inaczej być nie mogło. Dobrze, tutaj położę coś ciężkiego, czyli ogniwa gąsienicowe. Niesamowite, naprawdę. Wyobraźcie sobie tylko. Ten czołg miał takie gąsienice, jechał i wgryzał się w ziemię, zostawiając taki prawdziwy ślad po gąsienicach czołgu. Tak więc wygląda na to, że to znalezisko dowodzi, że tutaj był czołg. Całkowicie. Mój dziadek nie jest aż taki szalony. Jak myślicie, z jakiego czołgu pochodzi ta gąsienica? Na razie nie wiadomo. Nie jestem ekspertem. Spójrzcie na rysunek, spójrzcie w ogóle na całość, na kształt, na szerokość. Mały czołg lub tankietka? Nie wiadomo dokładnie. Wszystko się zgadza. Mały czołg został zatrzymany przez małego przeciwpancernego jeża. Moja historia naprawdę się układa. Niesamowite. Prawdziwy czołg gdzieś tam leży pod wodą do tej pory. Ale jest jakiś mały, naprawdę niewielki. Nawet nie T trzydzieści cztery, nic takiego. Chociaż może to być T trzydzieści cztery. On też jest niewielki. Ciekawe, jaka on ma wieżę? Lufę? Znowu chyba się zaczepił.
Mam wrażenie, że wyobraźcie sobie ten czołg, tak? Tak jakby magnes łatwo po nim prześlizgnął się. Nie wiem. Ale teraz czuję coś lekkiego na magnesie. Trudno powiedzieć. Na pewno jest tam coś lekkiego. Może jakaś nakrętka albo śruba. A nie, tam coś czarnego. Niesamowite, co to jest? Co to za rzecz, chłopaki? To jest hełm, chłopaki. To jest hełm czołgisty. Zaczepił się o jakiś kawałek żelaza. Może to ona w niego uderzyła po zderzeniu. Może ten hełm wisiał na takim wieszaku. Rozpakujmy to. Co to jest? Tak, to na pewno jakiś wieszak. Było tu dużo takich hełmów. Co tu jest napisane? To jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, czyli wszystko wydarzyło się trzydzieści pięć lat temu. No tak, bo to raczej nie wygląda na drugą wojnę światową i tego typu rzeczy. Mój dziadek mógł wiedzieć o nowszych wydarzeniach, ale szczerze mówiąc w ogóle nie był żadnym weteranem. On nie jest taki stary. Niesamowity hełm czołgisty. O, już wiem, po co tu są takie rzeczy. To izolacja akustyczna, aby nic nie słyszeć. Niesamowite, naprawdę nic nie słychać. Nie, spójrz, czy wyglądam jak czołgista? Mam takie gąsienice, czyli traksy. A to mój...
Pocisk, ładuj!
Strzelaj! Tak, nie wolno bawić się pociskami. To bardzo niebezpieczne. Kurczę, dobrze, że upadł na bok, bo gdyby upadł zapalnikiem, wszystko mogłoby się zdarzyć. Teraz śmierdzę jak śmietnik, ale trudno. Mam hełm i gąsienicę od czołgu. To wszystko się zgadza, chłopaki. Chociaż czołgiści mieli zielony hełm. Chyba wyglądał tak. Ale wygląda dokładnie tak samo, tylko kolor inny. Na nim jest napisany rok, ale niejasno. Jaka jest różnica? Napiszcie w komentarzach. Ale szczerze mówiąc, po odkryciach, które już poczyniłem, zacząłem wierzyć dziadkowi. No to co? Zobaczmy, co tam jeszcze zostało. Może jeszcze jakiś mundur. Możliwe, że jakaś straszna broń. Trzeba to sprawdzić. Sądząc po wszystkim, czołg został najpierw splądrowany, a potem zatonął. Tak mi się wydaje, bo nie możemy magnesem trafić bezpośrednio do wnętrza czołgu. Wyciągamy to wszystko obok. Do kabiny czołgu możemy się dostać, jeśli naprawdę tam zanurkujemy. I zobaczymy, co z niego zostało. Dlatego wszystko zależy od waszej aktywności. Dajcie pięć tysięcy lajków pod tym filmem i napiszcie dużo komentarzy. O, ale za to jest jakiś zaczep na pewno. Tak, o. O, znowu coś się urwało. Lecą bąbelki. To znaczy mamy jakąś znajdźkę. Zobaczymy. Tam też u nas lepiej widać. Tam coś metalowego wystaje. O. Tak, co to jest? Niesamowite. Och, chłopaki, wiem. To jest metalowy pedał gazu. To jest jakby od niego taki mechanizm, taka cięgna, tak? Tutaj może być jakaś linka gazu. Jakaś ona cała zardzewiała, zniszczona. No bo co? Myślicie, że w czołgu są takie pedały jak w sportowych samochodach? Nie, tam są żelazne. Właśnie takie. Czyli po prostu dosłownie naciskasz na nią nogą w ten sposób i tutaj coś się dzieje, nie wiem dokładnie co. Niesamowite, zobaczcie, to prawdziwy pedał gazu z czołgu. To na pewno stuprocentowe znalezisko.
Położę ją tutaj, bo to wszystko potwierdza, że mój dziadek miał rację. To nie jest wymyślone. Zagadką pozostaje, co to za czołg. Widać, że ma małą lufę albo pocisk jest gigantyczny. Możliwe, że taki pocisk w niego trafił. Dobrze, rzućmy jeszcze raz magnes i zobaczmy. Bardzo chciałbym zrozumieć całą historię, jak w tak małym zbiorniku wodnym mógł się znaleźć cały czołg. No, cały, teraz nie wiadomo, czy jest cały. Za każdym razem rzucasz magnes trochę dalej za niego. To napięcie, przysięgam. To na pewno czołg. Widzieliście? Znowu coś z niego wyrwałem. Coś lekkiego poszło, ale wciąż czuję napięcie. Wciąż widać bąbelki. Wyciągniemy teraz znowu jakąś jego część. Jednak fakt, że tam jest, pozostaje niepodważalny. O, znalezisko. Tak, opa. O rany, ale znalezisko. Chłopaki, to jest super. To nic innego jak wielkokalibrowy przeciwpancerny pocisk. Nazywa się go też komunikacyjnym, jeśli mnie pamięć nie myli. Krótko mówiąc, można go wystrzelić z przeciwpancernej strzelby. A tutaj jest ta wybuchowa część mechanizmu. Krótko mówiąc, kiedy następuje uderzenie w to miejsce, ta część się otwiera, przebijając pancerz czołgu. A tutaj znajduje się główny ładunek prochowy, który wpada do wnętrza kabiny i wypala ją. Teraz spróbuję to rozebrać, bo już zgniło, już wszystko. Tak, o właśnie, tak. Nie wiadomo, prawdę mówiąc. Coś tu jest, czy to proch, czy co to jest? Ta rzecz, ona generalnie rozpada się na trzy części. A w środku jest coś, co wygląda jak rakieta. Proszę spojrzeć na schemat, który przedstawia, jak to wygląda. Bardzo fajny wynalazek. Naprawdę, jeśli wcześniej czołgi nie miały się czego bać, to po wynalezieniu takich przeciwpancernych pocisków wszystko się zmieniło. Gra zaczęła wyglądać inaczej. Jeśli trafi w odpowiednie miejsce, nie ma szans na przetrwanie. Jednak, no, zobaczcie, sami znaleźliśmy przebity pancerz od czołgu, jak przypuszczamy. A tutaj otwór w ogóle się nie zgadza. To znaczy, no, nie wiem, powinien być znacznie większy niż ten otwór i znacznie mniejszy niż tamten otwór. No, tutaj to jest oczywiste. Tutaj to wygląda bardziej tak, jakbyśmy wykręcili stąd śrubę albo coś takiego. No, tutaj ewidentnie jest przebicie. To przebicie bardziej przypomina ten pocisk, panowie. O, właśnie tak. Może właśnie on tutaj wleciał. Patrzcie, idealnie pasuje, prawda? Ale nie doszło do detonacji. Wleciał, ale nie zdetonował. Może był wadliwy, źle aktywowany lub coś innego. Dlatego właśnie teraz go znaleźliśmy. No dobrze, fajnie, mocno. Przeciwpancerny pocisk to też. Wykryto czołg, próbowano go zniszczyć, ale pocisk nie zadziałał. Świetnie. Krótko mówiąc, miejsce jest po prostu ogniste. Masa znalezisk, masa tajemnic, które jeszcze będziemy musieli razem odkrywać, prawda?
Ponownie umieszczamy magnes w tym samym miejscu i próbujemy zaczepić się o czołg lub jego części. Za każdym razem mi się to udaje. Lina napina się do granic. Niesamowite. Widzieliście, co tam kaczki wyprawiają w tle? Mają swoje wyścigi. Kacze wyścigi. No dobrze, ale nas nie interesują kaczki, tylko czołg. To naprawdę ciężkie znalezisko, panowie. Wiecie, jakby to nie od czołgu się oderwało, tylko jakby coś leżało obok. Coś bardzo ciężkiego, ale idzie i się nie urywa. Najważniejsze, trzeba być bardzo ostrożnym, żeby teraz nie stracić tak ogromnego znaleziska. O, zaczepiło się o coś. No, patrzcie, jakie bąble, wielkie bąble idą. Znalezisko jest duże, więc zaraz wyjdzie coś dużego. Patrzcie, chłopaki, to lufa czołgu. Niesamowita długość. Ależ numer. To lufa czołgu. Prawdziwa. Tak, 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 to właśnie ona. Spójrzcie, ciemnozielony kolor. Taki sam jak pancerz z początku filmu. Najwyraźniej go cięli, odcinali, odłączali. Nie wiem, ale z tej strony. Tutaj jest rozszerzenie, przez które wylatywały pociski. Zobacz. Spróbujmy to przymierzyć. Możliwe, że stąd został wystrzelony. Nie, chłopaki, za duży. Czyli jednak ten pocisk trafił w ten czołg, tak jak mówiłem. Albo temu czołgowi się poszczęściło, albo ten czołg nie był jedynym, w który wystrzelono pocisk. A jednak porozrzucało go na kawałki całkiem nieźle, bo tutaj mamy osobno gąsienicę, osobno pedał gazu, co nie jest zbyt dobre. I właściwie całe działo od czołgu. Oto ono, ogromne, zardzewiałe, duże. Ono też jest teraz osobno, czyli jednak czołg jest tam w kawałkach, a w jakim jest stanie nie wiadomo. Chłopaki, znaleźliśmy mnóstwo rzeczy. Mój dziadek nie był aż takim schizofrenikiem, częściowo miał rację. Prawda. Ten czołg nie jest aż tak stary, prawda? Nie jest tak wiekowy, jak mogliśmy przypuszczać. W zasadzie jest tu od niedawna. Stosunkowo, prawda? Ale uważam, że na tym przygody się nie kończą. Musimy nurkować i badać dalej, by dowiedzieć się, co to za czołg i jak się tu znalazł. I chyba można wyciągnąć bardzo prosty wniosek. Nie warto od razu przekreślać ludzi, jeśli wyglądają trochę dziwnie. Tak? Może mówią prawdę. Jak to było w tym przypadku? Krótko mówiąc, chłopaki, odcinek wyszedł epicki. Zostawcie lajka i subskrybujcie kanał, by nie przegapić kontynuacji. pięć tysięcy lajków i będziemy dalej szukać czołgów. A teraz kliknijcie w ten filmik, jest świetny, na pewno wam się spodoba, jeśli dotrwaliście do tego momentu. Koniecznie klikajcie, na pewno wam się spodoba, obiecuję wam to, jest świetny, fajny, super. Klikajcie tutaj, oglądajcie dalej kontynuację, albo w ogóle, na pewno tam będzie jakiś świetny odcinek. A z wami był Via.